Nowa siedziba, czyli kompleks dwóch budynków. Pierwszy tam po lewej stronie jest to punkt przyjmowania interesantów. W komfortowych warunkach będziemy spotykali się z tymi, którzy chcą zgłosić nam interwencję, a także porozmawiać o pewnych rzeczach, które dotyczą chociażby nieprawidłowego parkowania. Jest tu możliwość przyjechania i zaparkowania pojazdem. Mamy także miejsca dla osób niepełnosprawnych. Z kolei za nami nowe budynki. W części starej mieści się Komenda Straży Miejskiej, różne referaty, księgowość, logistyka, czyli kilkudziesięciu strażników, a także mamy salę dydaktyczno-wykładową, nagłośnienie, wizja. Natomiast w tym miejscu pokazujemy to, co mamy dzięki panu prezydentowi, czyli nasz, nasze nowe wyposażenie. Dostaliśmy trzy wspaniałe nowe pojazdy, radiowozy służbowe. Są to pojazdy terenowe o bardzo dobrych parametrach i w zależności od tego, który referat je dostaje, do tego służą. Głównym, głównym zadaniem jest to jeden pojazd dla oddziału ekologicznego, czyli mogą się dostać w te miejsca, do których dotychczas no, ciężko było się dostać zwykłym pojazdem, czy nawet nie można było dojść. Wprawdzie mamy wodery, czyli możemy brodzić w wodzie, w bagnach, natomiast tak już realnie patrząc, potrzebny był taki pojazd. On także może służyć do przewozu jako platforma startowa do drona, czyli podjeżdżamy w jakieś miejsce, wypuszczamy drona i widzimy, skąd na przykład jest zanieczyszczana Odra, skąd te zanieczyszczenia płyną, czyli bardzo y, potrzebny sprzęt. Na kolejnym pojeździe oznakowanym znajduje się już y, klatka i inne urządzenia, chwytaki do patrolu, do Animal Patrolu. Niebawem już uruchomimy ten patrol. Wrocław jest specyficznym miastem, bardzo zielonym. Tu znajdują się lasy miejskie, parki i zwierząt. Mówimy na razie o dzikich zwierzętach, które wymagają często naszej interwencji, jest bardzo dużo. Dotychczas wzywaliśmy schronisko dla zwierząt. Czasami oczekiwanie trwało długo, a pomoc fachowa, zaznaczam, czyli udzielenie tej pomocy zwierzęciu, to jest pierwsza pomoc zwierzęciu, wymaga też pewnego szkolenia. Właśnie teraz funkcjonariusze takie szkolenia przechodzą. Dodatkowo będziemy mieli ten pojazd, którym możemy dotrzeć w te różne miejsca i przewieźć później to zwierzę już w odpowiednie miejsce. Najczęściej będzie to schronisko dla zwierząt. Oczywiście ten pojazd służy także do zwierząt, można powiedzieć, domowych, które zagubiły się, gdzieś biegają bez swojego właściciela. Mamy takie zgłoszenia, a dodatkowo, znowu to powtarzam, też uległy jakiemuś nieszczęściu i jest potrzebna szybka pomoc.
I czy Straż Miejska jest potrzebna, czy nie jest potrzebna? Otóż jest potrzebna, ja o tym mówiłem w kampanii, a skoro jest potrzebna, to powinna być tak wyposażona i powinna być tak doposażona, aby mogła skutecznie odpowiadać na potrzeby, na potrzeby mieszkańców. Stąd Zaraz od samego początku tej kadencji rozpoczęliśmy taki, powiedzmy, proces wzmacniania instytucjonalnego właśnie naszej straży, naszej Straży Miejskiej, która w sposób istotny uzupełnia działania, działania garnizonu policji we Wrocławiu. To jest ponad sto tysięcy przecież interwencji rocznie. Wykreowaliśmy tą, tą przestrzeń, która w sposób kompleksowy będzie mogła odpowiedzieć na te wszystkie potrzeby Straży Miejskiej. To jest stara, stary budynek po dyrekcji M P W I K, która, jak Państwo wiecie, przeniosła się na drugą stronę. No jesteśmy w jakiejś odległości dwustu metrów od placu społecznego, zatem jesteśmy w centrum miasta. Jesteśmy w centrum, e, jesteśmy w centrum miasta i to miejsce ma gigantyczny potencjał, który już został w tym pierwszym etapie wykorzystany przez Straż Miejską. Co ważne, w tym miejscu jakby służba będzie w całości niemalże, tak? Dotychczas, proszę zwrócić uwagę, część strażników była w starym budynku, takim no już mało funkcjonalnym przy ulicy Gwarnej, a i stamtąd już strażników wyprowadziliśmy właśnie tutaj, przeprowadziliśmy, a pozostała część przy ulicy Wysokiej, boczna, boczna Grabiszyńskiej. Tutaj to przebywanie strażników razem też pozwoli efektywniej realizować służbę i rozwiązywać różne, różne sprawy. Myślimy tutaj także o części edukacyjnej dla dzieci. To wszystko się wydarzy w drugim etapie, który w tej chwili jest projektowany.
To, że Straż Miejska jest inaczej postrzegana, może to źle brzmi, ale lepiej postrzegana i, i ma to wsparcie pana prezydenta i samorządu wrocławskiego, skutkuje tym, że obserwujemy większe zainteresowanie pracą u nas. Jak państwo wiecie, przy, nie wiem, dzisiaj mamy na biegu około pięć tysięcy spraw w sprawie wykroczeń. Tak, jedne kończymy, następne wchodzą i, i ta liczba rośnie, bo na początku roku gdzieś zaczynaliśmy z trzema tysiącami. Dzisiaj na, na co dzień, codziennie mamy około pięć tysięcy na biegu. To, to, to jest duża, duża liczba jakby obciążająca pracowników i zależy nam na kadrach. Ten wakat zaczynaliśmy w tym roku z liczbą osiemdziesięciu. Kilkunastu funkcjonariuszy weszło już do służby. W, w przyszłym tygodniu rozpoczynamy szkolenie. Mamy chyba ile? czternaście osób kolejnych do szkolenia na ten moment, a jeszcze przyjęcia trwają, więc zainteresowanie rośnie i to jest ogromna wartość dodana i efekt tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o nas. Nie będę mówił tu o, o, o tym, bo, bo, bo kolejne etapy będą wdrażane. Nam bardzo zależy na, na modernizacji, bo potrzebujemy magazynu mundurowego z prawdziwego zdarzenia, magazynu depozytowego. Przyjmujemy wiele spraw, jest, jest tam, gdzie jest zajęcie jakiegoś mienia, czy, czy archiwum zakładowego takiego z prawdziwego zdarzenia i to są te koszty, które pan prezydent poniesie jeszcze, jeszcze, jeszcze w przyszłości i dziękujemy bardzo za to.